Witam. Dzisiaj chciałem pokazać silnik, który został wyremontowany, jest po kapitalnym remoncie. Co trzeba było, to w środku jest po prostu nowuśkie wsadzone, wszystko zregenerowane, silnik jest tipes topes. I teraz co jeszcze chcieliśmy pokazać dzisiaj odnośnie śrubek. Wszystkie śrubki tu, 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 jeszcze pokażemy z drugiej strony, tu, tutaj, przy pokrywie i tutaj te z tyłu od mocowania. Dobra, silnik wezmę na bok. Są dorobione z stali nierdzewnej A dwa siedemdziesiąt. Śruby, podkładki, nakrętki, wszystko jest z tej stali i niektóre są wypolerowane. I tu mamy, pokaż no w całości, wszystkie śrubki na cały silnik do Simsona S R pięćdziesiąt.
Na cały motorek. Na cały motorek, nie na silnik.
Na, na, no, na cały, na cały, na cały po prostu motor do skręcenia, na całego Simsona do skręcenia. I teraz tak, pokażę te śrubeczki po kolei. Tu mamy tak, sześć sztuk do przykręcaniu felg. Jest sześć sztuk. Jest i później co mamy? Błotnik przód. To są do błotnika, cztery sztuki do błotnika przedniego, do teleskopów, do półek i z góry przykręcane tam, gdzie się przykręca kierunkowskazy. I to jest do osi koła skręcenia. I dwie jeszcze, jak będą podkładki, jak będą potrzebne, to tutaj pod te górne, pod teleskopy. Jedziemy następny zestaw, żeby to było szybko. Tu mamy tak, w tym zestawie to mamy co? Amortyzatory tylne, jedne, cztery śrubki, jedne z większymi, z powiększonymi podkładkami. Widać je tu trochę powiększone te? Będzie widać. Jedne są krótsze, troszkę drugie są dłuższe, tak jak oryginalne. Później co mamy? Silnik, to jest łoże silnika, przykręcenie z przodu do ramy. Później mamy zawias kanapy i rygiel od zamka pod siedzeniem. I te długie to są od osi pedałów, pedał hamulca i pedał od zmiany biegów. I to jest jeszcze do stopki centralnej, do nóżki to się postawia, nie? I teraz jedziemy dalej. Tu mam taki większy zestaw i w tym zestawie co tu mamy?
Zawias kanapy. Ta śrubka jest dorobiona z pręta. To jest do zawiasu, do siedzenia, do kanapy, do przewracania. I później osłony boczne. Osłony boczne. Do osłon bocznych są te z powiększanymi podkładkami. Daliśmy specjalne, bo te osłony lubią pękać tam. Jest ich sześć sztuk z nakrętkami, powinno być. cztery, pięć i sześć. Tak, jest sześć. Dwie są bez nakrętek, bo w środku są w kaście gwinty. I później co tam jeszcze jest? I jest jeszcze stopnie te boczne, nie? Te dolne.
Ten, pod nogi.
Pod nogi, dokładnie. I tych powinno być dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I trzynasta jest, bo z tyłu jest gwint w mocowaniu. Nie trzeba nakrętki. I jest do mocowania cewki jeszcze chyba, nie? Cewka taka króciutka to jest, co się przykręca, mocowanie cewki do kasty i to jest po prostu, co się cewkę skręca. Jedziemy następny zestaw. Będzie tu widać? Będzie. Najciekawszy według mnie, po prostu co? Klamki. To są dorobione przeze mnie, utoczone. Takie, widać tu?
Mhm.
O. Yy, później co tam mamy dalej? Yy, klamki, yy, sanie. To jest dorobiona śrubka też, wypolerowana, wypolerowany łeb, yy, śrubka od sania. Czwóreczka. Yy, błotnik tył. Do błotnika tylnie to jest yy, błotnik tylny, ale przykręcanie z przodu. Yy, I co dalej to jeszcze? Yy, błotnik tylny. Nie, nie, błotnik tylny przykręcanie z przodu, a to jest błotnik tylny przykręcanie do tego wspornika, do tego pałąka takiego. I ten pałąk, co jest do wahacza przykręcany, śrubki mamy. I co teraz jeszcze tam mamy? Yy, zbiornik. Yy, zbiornik. Dwie są do zbiornika, do, ale na dół zbiornika. Do przykręcenia. Yy, mocowanie rolgazu, mocowanie rolgazu, mocowanie rolgazu. Mocowanie rolgazu to jest jedna szóstka yy, zwykła na śrubokręt, też wypolerowana. I co tam dalej? Obudowa licznika. A które by były od obudowy licznika? Obudowa licznika. Dwie są od obudowy licznika. Yy, obudowa licznika. Yy, pod lampę. Te nie. Które bym miał teraz od... Dwie od obudowy licznika, co licznik się wkłada i to się przykręca po boku. Dwie są pod, w środek pod reflektor, co się przykręca tą obudowę reflektora do kasty. I teraz, to już mówiłem, co to jest? To są do zbiornika. I to jest ramka od reflektora i tylni zamek. Tam jest takie mocowanie jednej śrubki do tylniego zamka.
I jeszcze tu mamy tak, to jest do przykręcania rolgazu do tej blokady, od spodu do tej blaszki. I to jest do mocowania yy, przełączników yy, po lewej stronie kierownicy.
Przełączników tych.
Też są wypolerowane piąteczki, śrubki ładnie. Teraz jeszcze tu mamy tak. No się nie pomyliły. I tu mamy tłumik, to jest obejma z przodu, obejmy dwie tylnie, środkowa i tylnia, i to jest od kopki i od zmiany biegów przy silniku. Te dwie śruby. Teraz tu są, nie będę wyciągał, będzie widać, nakrętki to są od napinaczy łańcucha. Jest pokazane. I tu mamy co? I tu mamy śruby, od czego tu piszę? Schowek. Schowek, dwie odmocow- cztery odmocowania schowka do tej tylnej, co jest mocowane od czego? Lampa i kierunkowskazy wiszą do schowka, to są cztery śruby i później dwie są do z przodu, co się zbiornik razem przykręca i takie same, wszystkie mniej więcej takie same porobiłem, żeby nie było po prostu, wiesz, nie będziesz kupywał dziesięć gatunków śrub i, i kombinował.
One są takie same?
I to są jeszcze od lampy tył i yy, rozpieracze szczęk z przodu i z tyłu. I teraz jeszcze tu mamy, tu mamy co? Mocowanie tablicy rejestracyjnej, takie się kupuje, oryginalne są takie yy, wsporniki do tablicy, wiesz? I to jest, ta śruba jest, co wspornik przykręcasz do schowka, a to jest, co skręcasz ten wspor, tę ramkę od tablicy razem do tego mocowania, do tego wspornika. To są do przykręcenia kierownicy. To jest jeszcze do mocowania mostka prostowniczego. I to jest do mocowania osłony czego? Wkręty do filtra i wkręty do yy, osłony lampy przedniej. I tu jeszcze mam w środku takie ciekawostki. To są do przykręcenia przełączników, tam chyba od kierunkowskazów, w środku w tych przełącznikach, takie śrubeczki. I to są do wieszaka pod kierownicę, do tego haka takiego zamykanego. I dwie do mocowania jeszcze osłony, yy, tylko nie miałem na śrubokręt, takie ładne na imbusik, yy, do osłony licznika. Takie na stożkowe one są. I to jest wszystko uszykowane do, yy, do jednego motocykla, na jeden cały motocykl, na Simsona, na motocykl, na skuter, na Simsona skutera.
Do jednego silnika, do jednego motoru.
Yy,
Ile to wyszło plus minus?
Takie śruby po prostu jak pokupiłem wszystkie w markecie, to około stu złotych kosztowały. Może troszeczkę więcej jak sto złotych, może maksymalnie sto dwadzieścia, nie, nie, no nie więcej, nie? A Gdzieś tam po prostu jak na aukcjach to trzeba dać od stu osiemdziesięciu, nawet tam gdzieś ktoś chce czterysta zapolerowane. I to jest cały zestaw. I zestaw jest już szykowany dla y, zaprzyjaźnionego, można tak powiedzieć, górala. Y, pozdrawiamy go. I dziękuję bardzo.